W dzisiejszym odcinku zobaczycie: gigantyczna inwestycja w pamięć dla sztucznej inteligencji. Japonia szykuje się na erę superobliczeń. Zabawki ze sztuczną inteligencją podbijają święta. Eksperci ostrzegają, to mikrofony w pokoju twojego dziecka. Sztuczna inteligencja jako wczesny alarm epidemiologiczny. Indie chcą przewidywać choroby, zanim pojawią się pierwsze ofiary. Sztuczna inteligencja tworzy pogodowe koszmary. Filipiny spanikowały przez nieistniejący super tajfun. Elon Musk w wiralu, który podzielił internet. Prawdziwy wywiad czy perfekcyjna sztuczka sztucznej inteligencji? Czy sztuczna inteligencja kończy internet, jaki znamy? Rewolucja, która zmienia wszystko. Gigantyczna inwestycja w pamięć dla sztucznej inteligencji. Japonia szykuje się na erę superobliczeń. Wyobraź sobie fabrykę, która nie produkuje zwykłych układów pamięci, ale elementy będące sercem całego ekosystemu sztucznej inteligencji. Dokładnie taki projekt ogłosił amerykański Micron, zapowiadając budowę ogromnego zakładu w zachodniej Japonii. To inwestycja liczona w wielu miliardach dolarów, która ma zmienić układ sił w globalnym wyścigu technologicznym. Nowa fabryka ma powstać w regionie, który od lat rozwija zaawansowany przemysł elektroniczny, ale skala tego projektu wyróżnia się nawet na tle japońskich gigantów. Chodzi o stworzenie linii produkcyjnych do wyjątkowo szybkich, energooszczędnych układów pamięci, zaprojektowanych specjalnie pod sztuczną inteligencję. Takich, które będą obsługiwać ogromne modele językowe, sieci neuronowe i systemy, z których korzystamy każdego dnia, nawet o tym nie wiedząc. Dlaczego to tak duże wydarzenie? Bo w świecie sztucznej inteligencji pamięć stała się jednym z kluczowych elementów całej układanki. To ona decyduje o tym, jak szybko model może przetwarzać dane, jak dużo informacji jest w stanie udźwignąć i jak bardzo rosnąć może cały rynek generatywnej AI. W uproszczeniu, bez nowej generacji pamięci nie będzie kolejnego skoku w rozwoju systemów uczących się. Japonia również ma w tym ruchu swój interes. Rząd w Tokio od dłuższego czasu walczy o odbudowę krajowego przemysłu półprzewodników i przyciągnięcie największych graczy z zagranicy. Nowa inwestycja Micronu to dla nich sygnał, że ta strategia działa, a dla świata, że wschodnia Azja nadal pozostaje głównym polem bitwy o przyszłość technologii. Co ciekawe, eksperci zwracają uwagę, że ta fabryka nie będzie produkować zwykłych kości pamięci trafiających do laptopów czy telefonów. To będą układy projektowane pod ekstremalne obciążenia centrów danych, gdzie codziennie przetwarzane są niewyobrażalne ilości informacji. Można powiedzieć, że mówimy o pamięci przyszłości, takim odpowiedniku paliwa dla rosnącej sztucznej inteligencji. Cały projekt ma ruszyć w najbliższych latach, a pierwsze linie produkcyjne mają zasilić globalny rynek, zanim nadejdzie kolejna fala jeszcze większych modeli. Jedno jest pewne. Ta inwestycja ustawi Micron w pierwszym szeregu firm, które będą decydować o tempie rozwoju sztucznej inteligencji.
To kolejny sygnał, że prawdziwa rewolucja w AI nie dzieje się już tylko w oprogramowaniu czy algorytmach. Dziś technologia potrzebuje potężnych fundamentów sprzętowych, a Japonia właśnie dołącza do grupy państw, które chcą tę przyszłość współtworzyć.
Kochani, dziś chcemy poprosić Was o coś wyjątkowego. Nie dla nas, dla Anety, kobiety o wielkim sercu, która przez całe życie pomagała innym, a teraz sama potrzebuje pomocy. Po ciężkim zawale i miesiącach śpiączki Aneta rozpoczęła intensywną rehabilitację w klinice w Ujeździe. Dzięki odpowiedniej opiece oraz wsparciu rodziny i dobrych ludzi z dnia na dzień robi coraz większe postępy. Lekarze wierzą, że ma szansę odzyskać kontakt ze światem, ale koszt leczenia to ponad 30 tysięcy złotych miesięcznie. Dlatego prosimy Was z całego serca, pomóżcie Anecie kontynuować tę walkę. Każda wpłata i każde udostępnienie to dla niej nadzieja na powrót do życia. Link do zbiórki znajdziecie w opisie filmu. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Zabawki ze sztuczną inteligencją podbijają święta. Eksperci ostrzegają, to mikrofony w pokoju twojego dziecka. Ten sezon świąteczny ma jednego absolutnego faworyta. Zabawki ze sztuczną inteligencją. Interaktywne lalki, gadające pluszaki, roboty reagujące na głos, a nawet mini asystenci, którzy odpowiadają dzieciom niczym prawdziwe postacie. Sklepy raportują, że zainteresowanie takimi produktami rośnie z tygodnia na tydzień, a rodzice często kupują je bez dłuższego zastanowienia, bo brzmią jak nowoczesna, edukacyjna zabawa. Ale eksperci mają zupełnie inne zdanie. Według specjalistów od cyberbezpieczeństwa wiele z tych urządzeń działa jak mikrofonosieci, które nieustannie nasłuchują. Zabawki potrzebują tego, aby reagować na polecenia i prowadzić rozmowę, ale problem zaczyna się wtedy, gdy nagrania głosowe dzieci trafiają na serwery firm, które produkują te gadżety. Część urządzeń zbiera fragmenty rozmów, analizuje je, a następnie wysyła do chmury, aby ulepszać swoje algorytmy. Z punktu widzenia dziecka to zabawa. Z punktu widzenia rodzica niewidzialny system monitorowania w pokoju. Specjaliści zwracają uwagę, że największym problemem jest brak świadomości. Wielu rodziców nawet nie wie, że zabawka ich dziecka ma wbudowany moduł sieciowy, potrafi łączyć się z internetem i przesyłać dane w tle. Część producentów ukrywa techniczne szczegóły głęboko w regulaminach, pisanych językiem, którego przeciętna osoba nie przeczyta od początku do końca. Szczególnie dużo emocji budzą lalki i roboty, które zapamiętują wcześniejsze rozmowy i uczą się preferencji dziecka. To futurystyczne i robi ogromne wrażenie, ale eksperci od razu ostrzegają, jeśli zabawka potrafi zapamiętywać, to znaczy, że gdzieś te dane są przechowywane. A kiedy dane dotyczą dziecka, ryzyko nadużyć rośnie wielokrotnie. Z drugiej strony zwolennicy takich zabawek przekonują, że sztuczna inteligencja może wspierać rozwój dzieci, pobudzać kreatywność, uczyć języków czy rozwijać logiczne myślenie. I to prawda. Część produktów naprawdę jest przemyślana i rozwijająca. Ale nawet oni dodają jedno kluczowe zastrzeżenie. Bezpieczeństwo musi być na pierwszym miejscu, a rodzic powinien dokładnie wiedzieć, co kupuje. Eksperci radzą prostą zasadę.
Zanim w domu pojawi się zabawka ze sztuczną inteligencją, warto poświęcić kilka minut na sprawdzenie, czy ma połączenie z internetem, jakie dane zbiera i czy można ograniczyć jej funkcje. Bo choć te urządzenia potrafią bawić, edukować i zachwycać, to wciąż są małymi komputerami, które słuchają dużo uważniej niż większość rodziców się spodziewa. A w tym sezonie świątecznym takich słuchaczy pod choinką będzie więcej niż kiedykolwiek. Warto więc, aby rodzice wiedzieli kogo, a raczej co, zapraszają do pokoju swojego dziecka. Sztuczna inteligencja jako wczesny alarm epidemiologiczny. Indie chcą przewidywać choroby, zanim pojawią się pierwsze ofiary. Indie ogłaszają projekt, który może zmienić sposób, w jaki świat reaguje na choroby zakaźne. Rząd uruchamia nowy system sztucznej inteligencji, którego zadaniem jest przewidywanie nadchodzących ognisk chorób z wyprzedzeniem, zanim lekarze zauważą pierwsze niepokojące przypadki. To podejście, które jeszcze kilka lat temu wydawało się futurystyczną wizją, dziś zaczyna być elementem realnej polityki zdrowotnej. Nowy system działa jak gigantyczny radar. Cały czas analizuje dane, które do tej pory nie były ze sobą łączone. Zmiany temperatury i wilgotności, lokalne doniesienia prasowe, raporty ze szpitali, ruchy migracyjne w poszczególnych regionach, a nawet popularność pewnych słów w wyszukiwarkach. Sztuczna inteligencja sprawdza, czy te sygnały zaczynają układać się w charakterystyczny wzór zapowiadający nadejście choroby, np. fali grypy, dengi czy infekcji przenoszonych przez komary. Eksperci podkreślają, że to nie jest zwykła analiza statystyczna. Przy tak ogromnym kraju jak Indie, gdzie mieszka ponad miliard osób, tradycyjne systemy monitoringu często reagują za późno. Rozpoznają problem dopiero wtedy, gdy choroba już krąży wśród tysięcy ludzi. Sztuczna inteligencja ma to odwrócić. Zamiast gaszenia pożaru, szybka identyfikacja miejsca, w którym zaczyna się tlić iskra. Najciekawsze jest to, że system nie tylko przewiduje potencjalne ogniska. On również wskazuje, jakie działania powinny zostać podjęte, aby je zatrzymać. Może zasugerować zwiększenie liczby lekarzy w konkretnym regionie, wysłanie mobilnych punktów diagnostycznych czy wcześniejsze rozpoczęcie akcji informacyjnych. W praktyce to cyfrowy doradca rządu działający bez przerwy i analizujący informacje, których żaden człowiek nie byłby w stanie ogarnąć w takim tempie. Indie testowały już podobne technologie na mniejszą skalę, ale dopiero teraz projekt ma objąć cały kraj. To ważne, bo państwo od lat zmaga się z cyklicznymi epidemiami chorób tropikalnych, które potrafią przeciążyć lokalne szpitale w ciągu zaledwie kilku dni. Z wprowadzeniem sztucznej inteligencji rząd liczy, że zareaguje szybciej, a liczba hospitalizacji w krytycznych momentach zacznie spadać. Władze podkreślają też, że cały system będzie stale ulepszany, każdy sezon przyniesie nowe dane, a algorytmy będą coraz precyzyjniejsze. To oznacza, że z czasem sztuczna inteligencja może zacząć przewidywać ogniska chorób tak dużym wyprzedzeniem, że lokalne epidemie przestaną zaskakiwać służby zdrowia. Jeżeli projekt Indii się sprawdzi, inne kraje, szczególnie te, które zmagają się z tropikalnym klimatem, prawdopodobnie pójdą tą samą drogą. To może być początek nowej ery, w której technologia nie tylko pomaga w leczeniu chorób, ale też przewiduje je, zanim zdążą zagrozić ludziom.
Sztuczna inteligencja tworzy pogodowe koszmary. Filipiny spanikowały przez nieistniejący super tajfun. Na Filipinach wybuchła panika po tym, jak w mediach społecznościowych zaczęło krążyć dramatyczne nagranie ostrzegające przed rzekomym super tajfunem o nazwie Wilma. Wideo wyglądało jak oficjalny komunikat służb meteorologicznych, mapa regionu, dynamiczna animacja burzy, sztuczny głos komentatora i groźne prognozy o rzekomym uderzeniu żywiołu. Problem w tym, że tajfun nigdy nie istniał. Całość została wygenerowana przez sztuczną inteligencję. Film pojawił się w internecie wieczorem, w czasie kiedy Filipiny są szczególnie wrażliwe na ekstremalne zjawiska pogodowe. Wystarczyły zaledwie godziny, aby nagranie zaczęło zdobywać popularność. Ludzie udostępniali je rodzinie i znajomym, wiele osób odwoływało plany podróży, a część mieszkańców błędnie uznała, że nad krajem zawisł najpotężniejszy tajfun sezonu. W komentarzach pojawiały się apele o przygotowania, zabezpieczenie domów i gromadzenie zapasów. Dopiero oficjalne służby meteorologiczne przerwały spiralę strachu, wydając komunikat, w którym jasno stwierdziły, żadnego tajfunu o takiej nazwie nie ma. Żadne ostrzeżenia nie zostały wydane, a pogoda jest stabilna. W odpowiedzi eksperci od dezinformacji przeanalizowali film i wykryli, że został wygenerowany w całości przez sztuczną inteligencję. Od animacji, przez narrację, aż po grafikę wzorującą się na oficjalnych komunikatach. To wydarzenie pokazuje, jak niebezpieczna może być dezinformacja w erze sztucznej inteligencji. Nagranie nie tylko wyglądało wiarygodnie, ale było przygotowane w sposób profesjonalny, tak aby maksymalnie przypominać prawdziwe ostrzeżenia pogodowe. Osoba odpowiedzialna za jego stworzenie mogła to zrobić dosłownie w kilka minut, korzystając z ogólnodostępnych narzędzi generatywnych. Eksperci zauważają, że podobne incydenty będą się powtarzać coraz częściej. Sztuczna inteligencja pozwala tworzyć przekonujące klipy, które wcześniej wymagałyby całego zespołu grafików i montażystów. Teraz może to zrobić jedna osoba bez wiedzy meteorologicznej i bez dostępu do specjalistycznych narzędzi. Władze Filipin apelują do mieszkańców, aby weryfikowali informacje dotyczące pogody wyłącznie w oficjalnych kanałach. A specjaliści od bezpieczeństwa cyfrowego ostrzegają, że przyszłość może przynieść kolejne fale podobnych fałszywych alertów, tym razem dotyczących trzęsień ziemi, tsunami, a nawet zagrożeń terrorystycznych. Elon Musk w wiralu, który podzielił internet, prawdziwy wywiad czy perfekcyjna sztuczka sztucznej inteligencji. Internet znów zatrząsł się pod wpływem jednego krótkiego nagrania. Indyjski miliarder Nikhil Kamath opublikował na platformie X czarno-biały teaser rozmowy z Elonem Muskiem. Klip wyglądał jak fragment elegancko nagranego podcastu. Musk siedzi przed mikrofonem, ujęcia są minimalistyczne, światło dopracowane, a całość ma charakter typowy dla produkcji najwyższej klasy. Nic dziwnego, że wideo w kilka godzin zdobyło ogromną popularność, ale tu zaczyna się ciekawa część. Wraz z wiralem pojawiła się fala komentarzy użytkowników, którzy zaczęli kwestionować autentyczność materiału. Czy Musk faktycznie nagrał podcast z Kamatiem? Czy teaser jest prawdziwy? A może to sztuczna inteligencja stworzyła wszystko? Od ujęć, przez głos, aż po stylizowane ruchy twarzy.
Wielu widzów wskazywało na szczegóły, które mogły zdradzać ingerencję AI. Zbyt idealne oświetlenie, nienaturalnie gładkie przejścia w mimice, a nawet coś, co niektórzy określali jako plastikowy błysk charakterystyczny dla generowanych modeli wideo. Inni twierdzili, że Musk wygląda inaczej niż w najnowszych publicznych wystąpieniach, jakby jego twarz została nieco wygładzona przez algorytmy. Do dyskusji włączył się nawet model Grok, który został przywołany przez użytkowników. Internauci zaczęli tagować go w komentarzach, prosząc o ocenę autentyczności nagrania. To tylko podkręciło atmosferę, bo sama obecność narzędzia stworzonego przez firmę Muska w sporze o to, czy Musk jest prawdziwy, jest niemal satyryczna. Chamath nie wyjaśnił od razu, czy teaser jest stuprocentowo autentyczny, czy może został twórczo podrasowany. Zostawił użytkowników w stanie zawieszenia, co było doskonałym paliwem dla wiralowego efektu. Im dłużej trwała niepewność, tym więcej osób analizowało każde ujęcie klatka po klatce. Warto dodać, że tego rodzaju sytuacje stają się coraz powszechniejsze. Sztuczna inteligencja rozwija się tak szybko, że granica między prawdziwym nagraniem a syntetycznym materiałem jest dziś cieńsza niż kiedykolwiek. Celebryci, politycy i miliarderzy są szczególnie narażeni na wykorzystanie ich wizerunku, bo nawet kilkusekundowy klip może zrobić ogromne zamieszanie. A w tym przypadku zamieszanie było wyjątkowo skuteczne. Jeden krótki teaser wystarczył, aby podzielić internet na tych, którzy wierzą, że Musk faktycznie pojawił się w podcaście, oraz na tych, którzy są pewni, że to dzieło algorytmu. Niezależnie od prawdy, jedno jest jasne. Żyjemy w epoce, w której już nie pytamy, czy to dobrze zrobiony materiał, ale czy to w ogóle jest prawdziwe? I właśnie dlatego ten teaser wywołał tak ogromne emocje, bo trafił w samo centrum współczesnych obaw związanych ze sztuczną inteligencją. Czy sztuczna inteligencja kończy internet, jaki znamy? Rewolucja, która zmienia wszystko. Internet, który przez ponad 2 dekady działał według jednego prostego schematu, właśnie zaczyna pękać w szwach. Dotychczas szukaliśmy informacji przez wyszukiwarki, głównie Google. Dostawaliśmy listę linków, wchodziliśmy na strony, a właściciele tych stron zarabiali na reklamach. Ten model utrzymywał cały ekosystem. Media, blogi, portale branżowe, a nawet małe strony prowadzone przez pasjonatów. Teraz sztuczna inteligencja zaczyna to wszystko podważać. Generatywne chatboty, takie jak ChatGPT, stały się dla wielu osób pierwszym miejscem, w którym szukają odpowiedzi. Zamiast klikać w dziesiątki linków, użytkownik dostaje jedną, zgrabnie podaną odpowiedź. Wygodnie, szybko i bez szumu informacyjnego. Ale ta wygoda ma swoją cenę. Miliony użytkowników tracą kontakt z tradycyjnymi stronami internetowymi, a te, pozbawione ruchu, tracą również dochody z reklam. Eksperci zwracają uwagę, że to problem znacznie większy niż chwilowa zmiana trendu. Internet przez lata był oparty na darmowych treściach. Media publikowały artykuły, blogerzy dzielili się wiedzą, a firmy inwestowały w rozbudowane poradniki. W zamian otrzymywali jedną walutę – uwagę użytkownika, którą potem sprzedawali reklamodawcom.
Gdy użytkownicy zaczynają omijać strony i przechodzą prosto do chatbotów, cały system zaczyna się kruszyć. Dane są jasne. W ciągu zaledwie kilku miesięcy w Stanach Zjednoczonych udział użytkowników korzystających z Google do podstawowych zapytań spadł o kilka punktów procentowych. W tym samym czasie udział chatbotów wzrósł kilkukrotnie. Prognozy mówią o ogromnym wzroście liczby osób korzystających z systemów sztucznej inteligencji. W ciągu najbliższych lat ma to być ponad miliard użytkowników, a większość wybierze właśnie ChatGPT. Skutki widać już teraz. Amerykańskie portale informacyjne straciły setki milionów odsłon w ciągu jednego roku, co oznacza spadek liczony w ponad 1/4 całego dotychczasowego ruchu. To nie jest wahnięcie. To jest sygnał, że cyfrowy ekosystem wchodzi w nową erę, w której tradycyjne strony przestają być głównym źródłem informacji. Co to oznacza dla internetu, jaki znamy? Z jednej strony użytkownicy zyskują szybkie, skondensowane informacje. Z drugiej, ktoś te informacje musi tworzyć. Jeśli media i twórcy przestaną mieć z czego żyć, pojawi się pytanie, kto będzie dostarczał treści, na których chatboty się uczą. To nie jest prosty koniec internetu. To raczej początek wielkiej transformacji. Pytanie brzmi, czy w tym nowym świecie znajdzie się jeszcze miejsce dla tradycyjnych serwisów, czy też wszystko zacznie się zamykać wewnątrz dużych modeli sztucznej inteligencji. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata sztucznej inteligencji i pomóc nam rozwijać ten kanał, zachęcam do subskrypcji i komentowania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.